Paweł Wolicki nie jest już prezesem Uzdrowiska Latoszyn. W trakcie trwania konferencji prasowej, podczas której wójt Stanisław Rokosz przedstawił nowego prezesa, którym został Marcin Nowak, podziękował Pawłowi Wolickiemu za dotychczasową współpracę.
Jest to po pierwsze podziękowanie. To nie, że kultura tego wymaga i padną słowa koniunkturalne, wręcz przeciwnie. Człowiek, który był w okresie najbardziej potrzebnym i najbardziej odpowiednim. Kiedy formowały się zasady tworzenia spółki. Kiedy był to okres, kiedy trzeba było wiele, wiele przeprowadzać analiz, budować koncepcje, zatwierdzać i tak dalej, i tak dalej. Do tego potrzebna była wrodzona, osobista kultura człowieka. I takim i dyplomatą, i dyplomata. I takim człowiekiem właśnie był i jest, i mam nadzieję, ba, przekonanie, że będzie to Paweł Wolicki. Z tego miejsca serdecznie dziękuję.
Jednocześnie wójt Stanisław Rokosz podkreślił, że Paweł Wolicki nadal będzie pracował na rzecz gminy Dębica.
Pan Wolicki zostaje dalej pracownikiem Urzędu Gminy, który będzie odpowiedzialny po prostu za dalszy rozwój i funkcjonowanie naszych stref, zarówno gospodarczych, jak i inwestycyjnych, jak i również jest przewodniczącym Rady Nadzorczej Gminnego Zakładu Komunalnego, czyli jest pełne zaufanie, a jednocześnie zadeklarował, co wydaje mi się naturalne, tą współpracę z nowym prezesem.
Paweł Wolicki był prezesem Latoszyna Zdroju od czerwca dwa tysiące siedemnastego roku.
Będę zawsze dumny z tego, że udało mi się uczestniczyć w jakiś sposób i tak jak mówię, bez pruderii, to nie jest pruderia, ale dołożyć swoją cegiełkę do całej tej pracy, która tutaj została wykonana. Bo to nie moja zasługa, że uzdrowisko powstało. Miałem wkład w to, aby móc nim zarządzać przez pierwsze cztery lata, rzeczywiście dosyć intensywnej, tak jak powiedziałem, fantastycznej pracy. Natomiast to jest pewna duma, która mam nadzieję będzie mi towarzyszyć wiele lat, czy do końca życia, tak? O ile pamięci nie braknie przy schyłku. To jest pierwsza rzecz. Czy żal?
Tak, trochę szkoda, trochę szkoda, ale cóż, życie nowe wyzwania przygotowuje i trzeba im też sprostać.
Marcin Nowak przez trzynaście lat był dyrektorem szkoły podstawowej w Pustyni. Teraz na stanowisku prezesa czekają go nowe i trudne wyzwania.
Uważam, że mam nadzieję, że to było docenienie pewnych działań, które robiłem w szkole i poza szkołą, związane na przykład z rondem, z staraniami o łącznik, ale to jakby już zostaje w tym momencie za mną. Zostając prezesem, podjąłem pewne wyzwanie i przede wszystkim chciałem podziękować za zaufanie panu wójtowi gminy Dębica Stanisławowi Rokoszowi, Radzie Nadzorczej, który to zaufanie na mnie złożyli i z tym pewne wymagania. Widzę pewne tematy, które dla mnie będą kluczowe w tym okresie zarządzania, powiedzmy sobie najbliższych paru lat. Pierwsze to chciałem położyć na rozwój brandu i marki Latoszyna Zdroju. Poprzez działania marketingowe widzimy trochę szerzej niż tutaj z środowiska lokalnego, głównie województwo podkarpackie, małopolskie, bo wody są wspaniałe i rozwój na bazie tego może być ogromny. Druga sprawa, no to dokończenie działań związanych z uzyskaniem statusu uzdrowiska. Mamy status ochrony uzdrowiskowej, a to nie to samo uzdrowisko, to są jakby całkiem inna grupa tematyczna i możliwości z tym związane. Trzecia sprawa to chciałbym tutaj położyć nacisk na zwiększenie przychodów wynikających z produktów, które tutaj są, czyli udostępnianie, właściwie sprzedaż wody, czy linii kosmetyku Latoszyn Zdrój. Być może pojawią się nowe elementy. Miejmy nadzieję, że nie będzie kowida, bo wiadomo, to blokuje, ale, ale liczę na to, że czwarta fala jakoś przejdzie <laughs> spokojnie, bez konsekwencji z tym związanych w ogóle dla zdrowia wszystkich, czego życzę wszystkim mieszkańcom gminy Dębica i wszystkim wokół. No i czwarta sprawa to jest taka, że to jest oczywiście koordynacja, zarządzanie inwestycjami, rozwojem Latoszyna, choćby z tego, że będzie uzdrowiskiem, więc całkiem inne zadania, trzeba wszystko skoordynować, bo będzie się sporo zmieniało. Chcę, żeby to jak najbardziej przyjazne to miejsce było dla wszystkich.
Nowy prezes zaprasza wszystkich do Latoszyna Zdroju, aby skorzystali z basenu zdrojowego, zabiegów rehabilitacyjnych, ale także parku zdrojowego, tężni, pijalni wód, strefy rekreacyjnej i koncertów.